Cześć na moim kanale Vikusia dziewięć dziewięć dziewięć. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką masę plastyczną. Tak, taką różowiutką, co tutaj mam. Może nie widać na kamerze, jaka jest, jaki kolor. No trochę widać, ale taki w rzeczywistości jest ładniejszy, nie? Tak się prezentuje. O tak. Bardzo fajna. Trochę się rozciągam, ale nie za bardzo, bo to jest przecież smoki. Aha. Do tego potrzebujemy miseczki, mieszadełko. Ja mam tu łyżeczkę, troszeczkę wody, zależy to jagódka, siostrzyczka. Eee, troszeczkę wody, zależy ile chcecie mieć tej masy. Krem jakiś, byle jaki. Ja mam taki kremik. Troszeczkę mi zostało, ale starczy. Zależy jaki, byle jaki krem. I oliwkę dla dzieci, może być też normalny olej spożywczy. Ja mam tu oliwkę, żeby ładniej pachniało, ale i też nie dlatego. I nasz aktywator, czyli mąka. Zaczynamy robić. Do, do wody dodajemy troszkę oliwki. Tu jest moja asystentka. I nie przejmujcie się tymi dźwięczkami, bo to jagódka mała, nasza jagódka. Zobaczcie. Tutaj jagódka, widzicie, jest zajęta moją torebką. Jagódka, zobacz. Jak dodałam wody, to, to spróbujemy wymieszać. Już ładnie to pachnie, nie? Ej, to się gęste zrobiło. To oliwka, nie? I tu próbujemy wymieszać. Aż się zrobi taka piana. Zaraz wam pokażę ubitą pianę. Zobaczcie, tak piana musi być. Ale jak macie z oleju, no to nie wiem, czy się zrobi piana. Ale jak będzie olej, to nie musi się zrobić piana, bo ja wiem o tym, bo już robiłam. A z oliwki, jak ma, korzystacie z oliwki, to piana ma być. A jak macie jakąś z innej firmy oliwki, to nie wiem, czy się uda piana, ale ja mam z oliwka Bambino. I do naszego miksturki gęstej dodajemy kremiku. Kremiku. Już pokazywałam ten krem, ale nie dodałam tego kremu jednak.
No, idź kremie. Czekajcie, jak... Łóżeczkę kremu. O Jezus!
Kamera spadła nam.
Kamerka spadła nam. Zobaczcie, tu mam krem, który mi się wylał właśnie. I ja to wszystko wymieszam. I będzie ta bit. Uhuhu. I dodajemy jakiś barwnik, farbę. Ona, ja mam taką farbkę. I jaki chcecie kolor sobie weźcie, albo opcjonalnie to jest, ale jak nie chcecie, chcecie jaki jest bez jakiegoś barwnika, to nie musicie. Więc ja dodaję. Ja już dodałam niebieskiej farbki, no nie jak ten różowy, bo ja nie chcę takich samych. Więc dodałam takiej farbki. Dodałam trochę mocniejszy kolor, ale chcę jaśniejszy niebieski. Ale jak będę dodać mąki, to trochę mi się przyjaśni, więc dodajemy mąki. Ja mam tu w szklance. Dodajemy troszkę mąki. Dodajemy tak mąki, żeby się nam zagęściła. Trochę dodałam mąki, zobaczcie, i mieszam. O, zobaczcie. Taki niebieski, trochę mi się zagęściło. Ale będę nadal mieszać i dodawać troszkę mąki. Ja już wyjęłam i mieszam, trochę dodam tu mąki. Teraz to mieszam. Yy, trochę się rozciąga. I mieszam, mieszam, dodaję troszkę mąki, żeby nie kleiła się, no. No jak zwykle musimy tą mąkę wymieszać i gnieść jak masa na ciasto. Normalnie. Słuchajcie, już e, zrobiłam moją masę. Bardzo mięciutka jest. Bardzo mięciutka. I jak Wam się spodobał film, dajcie łapki w górę, łapencję, subskrypcję. Nie, Jagódka, prosimy o subskrypcję. Prosimy, prosimy o subskrypcję. Jak będzie, nie wiem, dziesięć łapek w górę chociaż, albo pięć, to robię kolejny film z masą, albo nawet ze slime'em bez kleju, bez aktywatoru. Albo, a jak chcecie tego slime'a bez kleju, bez aktywatoru, dziesięć łapek. A jak chcecie kolejną masę, mięciutką, niż lepszą niż... <laughs> O Jezus, mieszek mały. Yy, jak ta, nawet większą, lepszejszą, dajcie pięć łapek w górę, to Z przyjemnością nagram ten film. Dajcie łapki w górę, nie? I daj Jagódka pionę. Daj pionę, czekajcie. Daj pionę. Daj pionę. Ona umie, ona da, umie dać pionkę, nie? Daj, pochwalmy się, jak umiesz dać. Daj pionę. Daj pionę, piścioczku. Daj pionę. Ładnie dała pionę, ja ją nauczyłam tego. <laughs> Dajemy łapki w górę, poprosimy i do widzenia do następnego odcinka.